Ale zanim zaczniemy odcinek z shotami, chciałem was poinformować, że dwadzieścia łapek w górę równa się kolejne szoty. A tymczasem nie przedłużam i widzimy się już w shotach. Elo!
Tu?
Odsuńcie się, odsuńcie się. Wiem, co robię, panowie.
Dzień dobry, jest ktoś z komisją?
Tak.
Dużo.
Przynajmniej trzech. O Jezu!
O panie.
Kurwa siwy, żyjesz?
Ała.
Ty pali się, płonę!
Ała!
Halo!
Kurwa.
No nie!
Jak ja widzę, jak ty w tym autku siedzisz.
Zajebiste, nie?
Halo? <laughs> Nie no, wypchnijcie go.
Pięknie.
Double kill.
Elo, jeszcze ja lecę. Czy będzie trzeci? Jest trzeci!
Jest trzeci!
Dawaj czwarty, dawaj czwarty.
Mi panie sprzedał, ale skąd?
Co? Skąd?
Ile, ile macie? Ile
Ktoś się podpalił.
No, też mi się tak daje, że się odpalił. Szukaj paki!
Obym zdążył.
Gościu!
Nie, to jest chujowy pomysł. Wy, wy się tak jaracie tym sraniem, a kurwa, powiem ci szczerze, że najbardziej w Postalu jara to, kiedy możesz robić instagiby. Czyli kurwa, siekać ludzi do tego stopnia, że masz kurwa mać ten. O, kurwa, już, kurwa, Tomuś Gun. Przeładuj, kurwa, czterdzieści cztery A C P, o, elo, kurwa. O nie, ja mam kałaszka, e, to kurwa, ja mogę grać. Kurwa, będę robił H T T T T T T T. Dobra, S L R, o S L R, Skara, Skarelka, kurwa, no to Skarla, jak mam już, to już kurwa jestem na grubo. Teraz jeszcze tylko hełm.
Lepsza kamza i mogę was, i mogę robić ałała ludziom.
I ty zamierzasz tu zabijać y, ludzi, tak?
Nie kurwa, będę ich łaskotał.
A,
będę ich kurwa głaskał. Ołowiem.
Okej.
Głupio, że tego nie zszotowałeś, że będę ich głaskał ołowiem.
Hmm.
To się zgiął, asasyn.
Widziałem właśnie, że... Że się modli. Jak Marilyn Manson, tylko za dużo żeber ma. O, ale kurde, poruszył się. No, juju.
Jak Marilyn Manson, tylko za dużo żeber ma. Dobre.
Następnej rundy. Obrażenia sto siedemdziesiąt dziewięć.
Nice, my friend. How can I serve you?
Fredo. Ale kurde, jeszcze jeden. Dobra, wiem, że teraz tu wyjdzie gościu.
Ahahaha, nie skoczyłeś, gościu, co? O, o, ale mi życie uratowałeś.
osiemdziesiąt.
Siema dziku, <laughs> siema dziku.
Kurde, taniec normalnie.
Dla mnie w szkole mówili dziku.
Dobra, kurde, rozpocznij jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze. Mam nadzieję, że tym razem będzie dobrze.
Kurde.
Nie wiem, czy będzie dobrze, zależy, czy będzie dobrze.
Co to jest? O kurde!
Bo życie to ciągła walka, są hieny i lwy, a to jakie nawierelka.
Jak będzie śpiewał G-Squad, G-Squad, kto miał...
Jeszcze G-Squad nie zaginął, kiedy Leo żyje.
<laughs>
Co nam jeszcze Gregor przyniósł, tego nikt nie zgnie.
Tego nikt nie wypije.
Nie zgnije. Marsz, marsz, G-Składowski. Od Leonidasa do Komorowskiego.
Tak.